Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, agencja marketingowa UniqueSEO. Dzisiaj pokażę Tobie, jak możesz w łatwy sposób wgrać LinkedIn Insight Tag, czyli kod śledzący odpowiednik facebookowego Pixela czy kodu Google Ads. Zobaczysz, jak można to zrobić dosłownie w 2-3 minuty. Jeśli szukasz bardziej zaawansowanych kursów z marketingu internetowego, to zapraszam na naszą platformę. Link znajduje się w opisie tego filmu na YouTubie. A z drugiej strony, jeśli chcesz, żebyśmy prowadzili Twoje konta reklamowe, czy zajęli się pozycjonowaniem SEO, bądź ogólnie mówiąc marketingiem, to zapraszam na naszą stronę uniqueseo.pl i wypełnij formularz. A teraz zaczynajmy. LinkedIn Insight Tag to jest specjalny fragment kodu JavaScript, który jest po prostu umieszczany na stronie internetowej po to, żeby zbierać dane o użytkownikach, którzy tą Twoją stronę internetową odwiedzają. Czyli na przykład możesz sprawdzać, kto dokonał konwersji, kto przesłał formularz, zadzwonił do Ciebie i później na przykład możesz do tych użytkowników docierać na LinkedIn z kampaniami remarketingowymi. Opcji jest wiele. Działa to bardzo podobnie do Pixela facebookowego czy kodów śledzących Google Ads. Jeśli nie wiesz, jak w ogóle wejść do menedżera reklam na LinkedInie, to business.linkedin.com. Tak samo możesz wejść ze swojego głównego konta, czyli dla przykładu, jeśli to jest Twoje konto na LinkedInie, możesz kliknąć po prostu reklamuj w górnym prawym rogu. Natomiast z Business Managera po prostu musisz utworzyć nowego, klikając Create. I tak mniej więcej wygląda utworzony menedżer. Nie musisz go tworzyć, aby reklamować swoją firmę, ale jest pomocny. Możesz to zrobić od razu poprzez zakładkę reklamu, tak jak pokazałem przed chwilą. Jeśli utworzysz konto, to będziesz mieć mniej więcej taki widok jak tutaj. Jeśli chodzi o sam LinkedIn, to on w wielu branżach działa świetnie, ponieważ jest niedoceniany. Minusem jest to, że reklamy są dosyć drogie, droższe w porównaniu do Facebook czy Google. Są tam też mniejsze CTR-y, czy mniej osób klika w Twoje reklamy, ale one mogą się bardzo opłacać. Tak jak na przykład tutaj mamy jednego klienta, którego robiłem co miesiąc launche produktów i mniej więcej co miesiąc ten budżet wygląda podobnie. Ja bym powiedział, że to jest średni budżet około 8000 na LinkedIna. Poniżej 1000 zł raczej bym się nie bawił w LinkedIna. Zostałbym przy Facebooku, ewentualnie przy Google Ads na przykład, kampanię wideo i remarketing banerowy, albo po prostu w searchu bym został, ponieważ wszystko poniżej 1000 zł na LinkedInie to jest bardzo mały budżet. Zresztą minimalny dzienny to jest około 10 dolarów, czyli plus minus strzelam 40 zł. Także naprawdę jeśli chodzi o LinkedIna, jest on droższy, ale daje świetne rezultaty. Dla tego klienta regularnie wydajemy pomiędzy 7,5 a 8 tysięcy złotych miesięcznie i robimy przychód na poziomie pomiędzy 50 a 80 tysięcy złotych. Także ROAS, ROI potężny, no ale to musisz rzeczywiście sprawdzić u siebie. I teraz wróćmy do naszego głównego tematu, jakim jest LinkedIn Insight Tag, bo zaraz pokażę, jak go wgrać na witrynę Ale też dam taki teaser, co możesz z tym tagiem robić. On daje Tobie bardzo dużo możliwości do samej analityki Twojej firmy, zachowań odbiorców, czy firm, konkurencji, bądź docelowych klientów, którzy wchodzą na Twoją stronę i dzięki temu możesz też stosować różne strategie marketingowe, jak na przykład ABM marketing, czyli marketing oparty na kontach. I dla przykładu, jak już zainstalujemy za chwilę taki tag, to po pewnym czasie on zacznie zbierać u Ciebie informacje, więc wchodzimy w analizuj, dane demograficzne witryny i jeśli chodzi o to, co nam daje LinkedIn, to jest 9 takich mega fajnych zakładek. Klikamy w pokaż i mamy tak: obowiązki służbowe, stanowisko, patrzysz, które firmy wchodzą do Ciebie, firmy z jakiej branży, poziom w hierarchii, wielkość firmy, lokalizacja, kraj, region, okręg. I zobaczmy, obowiązki służbowe, czyli to są osoby, które są odpowiedzialne za tego typu rzeczy. Dalej stanowisko, czyli patrzysz, zobacz, na przykład tutaj właściciele, dyrektor generalny, specjaliści, kierownik. Możesz też sprawdzać firmy i w tych firmach to jest mega, bo widzisz, że po pierwsze, kto z konkurentów cały czas Cię podgląda. Pozdrawiam tutaj konkurentów, którzy nas cały czas podglądają. Ale dodatkowo widzisz inne firmy, które mogą się okazać Twoimi klientami, bo to znaczy, że ktoś wchodzi na Twój profil firmowy na LinkedInie, że ktoś czyta Twoje posty, ktoś je ogląda i tutaj masz wszystko uszeregowane według częstotliwości. Czyli dzięki temu wiesz, kto najczęściej, z jakich firm i na te firmy możesz już bezpośrednio puszczać kampanie marketingowe. Także działa to dosłownie świetnie. I teraz przełączmy się na nasze konto testowe, na którym pokażę Tobie, jak można wgrać LinkedIn Insight, tak? Czyli wchodzimy.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Analizuj z lewej strony Insight Tag. I teraz tak, oczywiście możesz zainstalować ten tag samemu. Tu masz kod, jeśli masz witrynę na WordPressie, to praktycznie każda wtyczka, header, footer, one tak się nazywają, pozwalają wkleić ten kod, więc tego nie będę pokazywał. Możesz pójść na łatwiznę i wysłać tag deweloperowi, bądź skorzystać z menedżera tagów Google. Ja zawsze zachęcam, żeby to robić. Google Tag Manager to jest mega i dodatkowo możesz tam dodawać wszystkie inne kody. Pixel facebookowy, kod Google Analytics, Google Ads, Hotjar, różne inne programy do analityki, do śledzenia, praktycznie wszystko. Więc tutaj masz numer Twojego partnera. Skopiujmy ten numer i teraz jesteśmy na koncie Też testowy, już w Google Tag Managerze. Jeśli nie masz Google Tag Managera, to po prostu wpisujesz Tag Manager w wyszukiwarkę, klikasz utwórz konto. Ja tutaj już mam wcześniej utworzone jedno, więc co robimy, to jest bardzo proste. Klikasz w tagi z lewej strony, dalej nowy tag, tag bez nazwy, nazwijmy go LinkedIn. Klikamy konfiguracja tagu. Tutaj musimy odszukać LinkedIn, LinkedIn Insight. Tutaj właśnie wklejamy kod, który przed chwilą skopiowaliśmy. To jest praktycznie wszystko. Musimy jeszcze tylko dodać regułę. Także klikamy w regułę All Pages, czyli na wszystkich stronach on się ma uruchamiać. Klikamy dodaj, zapisz, no i prześlij. Tutaj możemy dodać w opisie, że to LinkedIn, była wprowadzona zmiana. Praktycznie to już jest gotowe. I widzisz, dosłownie w minutę, dwie mamy już zainstalowany LinkedIn Insight Tag na naszej domenie. Wróćmy i teraz zobaczmy, czy wszystko jest. Kliknijmy w to i widzisz, możemy już tworzyć konwersję, czyli tak jest zainstalowane. I on za chwilę zacznie nam zbierać dane, a w kolejnym filmie pokażę Tobie, jak można właśnie tworzyć konwersję. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Rafał Szrajnert.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.